Witajcie. Chciałam Wam powiedzieć o tym, co robię, kiedy potrzebuję się wyciszyć. Najlepiej, najszybciej wyciszam się w lesie lub w parku. Dlatego też często um, wybywamy właśnie na takie wycieczki. Jednak w momentach, kiedy jest to niemożliwe, w ciągu na przykład tygodnia, próbuję i staram się zaprosić las do siebie do domu. I jak to robię? Um, sięgam po olejek, który najbardziej odzwierciedla klimat i zapach lasu. Jest to olejek z jodły syberyjskiej. Jest to olejek, który, już nawet tutaj zakrętka pięknie pachnie. Jest to olejek, który ma niesamowicie intensywny zapach jodły, który w takich momentach właśnie dyfuzuje w domu. Dzięki temu ja się wyciszam, czuję zapach lasu, czuję, że moje płuca się otwierają. Nie jest to jednak ten sam efekt, kiedy idę do lasu, z tym wszyscy się ze mną zgodzą, aczkolwiek w momentach, kiedy tego najbardziej potrzebuję, ten olejek mnie ratuje. Olejek z jodły syberyjskiej, jeśli chcesz się wyciszyć, jeśli chcesz się zrelaksować, jeśli chcesz poczuć zapach lasu u siebie w domu. Gorąco polecam dla miłośników natury i spacerów, długich spacerów leśnych.